Wierzchołek paraboli y równa się x kwadrat dodać cztery x odjąć trzynaście leży na prostej o równaniu. Zerknijmy sobie na odpowiedzi, ponieważ już odpowiedzi naprowadzają nas na to, co musimy w tym zadaniu policzyć. I mamy x równa się w każdej odpowiedzi, czyli tak naprawdę musimy policzyć tego x. No i teraz jak go możemy policzyć? W tym miejscu możemy sobie przypomnieć informacje na temat wierzchołka paraboli oraz osi symetrii, ponieważ to nam się tu przyda. I tak jak widzimy na wyświetlonej notatce, wierzchołek paraboli ma współrzędne P i Q. No i pierwsza współrzędna to współrzędna P, druga to Q. Pierwsza współrzędna leży na osi x, druga z kolei leży na osi y. I tak naprawdę, chcąc policzyć x, będziemy musieli policzyć P, ponieważ jak mamy obok wskazane, x jest równe P. Aby policzyć to zadanie, skorzystamy sobie ze wzoru na P i z tego wzoru policzymy sobie P i tak naprawdę P to będzie nasz x. No to zaczniemy od przepisania wzoru na funkcję kwadratową z polecenia x kwadrat dodać cztery x odjąć trzynaście. Wypiszemy sobie współczynniki a, b, c. A jest równe jeden, b jest równe cztery, c natomiast jest równe minus trzynaście. No i skorzystamy sobie ze wzoru na P, czyli minus b przez dwa a. Po podstawieniu w liczniku mamy minus cztery i w mianowniku dwa razy jeden, czyli dwójeczkę, czyli minus cztery przez dwa, zatem nasz, nasze P wyjdzie równe minus dwa. No i tak jak było to wspomniane wcześniej, P jest równe x, czyli x jest równe minus dwa. Zatem poprawnym rozwiązaniem w tym zadaniu będzie odpowiedź A.